Witam Was, moi drodzy, na kanale W Ringu z Najmanem. Postanowiłem, że po raz ostatni odniosę się do tych wydarzeń, które miały miejsce na Fame M M A osiem, ale tak zbiorczo, czyli chciałbym omówić to, co działo się przed, w trakcie, ale i po walce. Na wstępie chciałbym, żebyście się zastanowili nad słowami, jakie padły z ust mojego rywala po konferencji prasowej, jaka odbyła się tydzień przed pojedynkiem. Bardzo duża część widzów Fame M M A to są ludzie młodzi, którzy w żadnym wypadku nie mają jeszcze założonych rodzin, czy też nie mają dzieci. Natomiast wyobraźcie sobie, albo przynajmniej spróbujcie sobie wyobrazić, że macie żonę. W każdym związku jest jakaś historia tego, tego, tego związku. No, są chwile lepsze, są chwile gorsze. Macie dziecko, macie córkę. I nagle ktoś wychodzi i mówi, że wie, że widział, że mam romans i po Fame M M A pięć w hotelu rzekomo dochodziło do jakichś yy, yy, tego typu sytuacji z określoną osobą, Moniką Godlewską. Zobaczcie, jaka wielka robiona jest krzywda mojej żonie, gdzie yy, cała Polska dowiaduje się, że, yy, że mam taki yy, rzekomy romans z Moniką Godlewską. Jaka wielka krzywda jest zrobiona Monice Godlewskiej, która jest oskarżana o to, że próbuje rozbić de facto czyjąś rodzinę, jak i mojej córce, gdzie dowiaduje się o tego typu sytuacjach. Dlatego właśnie zdecydowałem się, że zostanie złożony pozew w tej sprawie przeciwko mojemu rywalowi, pozew cywilny. Nie tak jak tutaj wielu z Was przedstawia, że ja poszedłem do prokuratury albo na policję, bo to nie ma żadnego związku z takimi sprawami. Pozew cywilny to jest pozew o odszkodowanie i o przeproszenie za słowa, które się wypowiedziało, a jest mi to potrzebne po to, by za ileś lat mógł pokazać córce mojej, że nie zostawiłem tego w taki sposób i, i, i że wiem, co mówię i wiem, gdzie leży prawda. To jeśli chodzi o e, tą sytuację, e, którą rozpętał mój rywal tydzień przed naszą walką. Ja nie wiem dzisiaj, czy to była zaplanowana akcja i ustalona z włodarzami Fame M M A, żeby tak zagrać na moich emocjach. Natomiast chcę wierzyć, że nie. Chcę wierzyć, że oni nie mieli z tym nic wspólnego. Życiński kłamał w sposób obrzydliwy. Do tego wykazał się wielką hipokryzją w tym wywiadzie. No bo później twierdził, że nikogo za rękę nie złapał, że próbował coś odwracać kota ogonem. Jednak później po gali również zaczął twierdząco wypowiadać się w tych kwestiach. Wróćmy jednak do samej gali, a raczej do tego, co wydarzyło się przed nią. Włodarze Fame M M A wiedzieli, że jest to moja ostatnia walka. Wiedzieli również, że będą mieli w przyszłości dalej na swoim pokładzie mojego rywala, Don Kasjo, i z pewnością no, łączyli z nim jakieś e, większe plany. Dysproporcja w traktowaniu nas była tutaj olbrzymia. No ja ten tydzień przed, przed samą galą czułem ogromną dysproporcję, jeśli chodzi o to, jak jesteśmy traktowani. Rozpocząłbym od tego, że nikt z federacji nie potępił tych słów, gdzie zaatakowana została moja rodzina. Nie, nie usłyszałem ani jednego słowa na ten temat. Śmiem twierdzić, że cieszyli się z tego, że moje emocje są doprowadzone do takiego stanu. Natomiast po tym, jak nie pokazałem się na face to face przed walką, gdzie oczywiście było to uzgodnione z, z Krzysztofem Rozparą, on, on to wiedział i takie, taką zgodę mi wydał na to, że, że nie muszę po tym, po tych zajściach tam się pojawiać, no bo, no bo jakby to spotkanie miało przebiegać. Ja przed tym spotkaniem wystosowałem taką propozycję ugody, że on na wizji wycofa się z tych słów, przeprosi, ja przyjeżdżam na to face to face, zapominamy o tym i idziemy dalej. Ale mój rywal nie skorzystał z tej szansy i to jest kolejny powód, dla którego ten pozew będzie przeciwko niemu złożony. Natomiast niesamowite z kolei było to, jak w tym programie zachowywał się jeden z włodarzy, Boxdel, w stosunku do mnie, który cisnął mnie w tym programie jeszcze bardziej niż Don Kasjo. A w tej, z przebiegu tej rozmowy można było odnieść wrażenie, że to właściwie Don Kasjo jest jego szefem, szefem Boxdela, a, a nie na odwrót. No, to również gdzieś te emocje moje doprowadzało do takiego stanu absolutnego wrzenia i mam nadzieję, że to rozumiecie. No.
Potem taka skierowana lawina niechęci w stosunku do mnie przeradza się w hejt. Ja ostatni raz taką akcję miałem przeprowadzoną przy okazji walki z Mariuszem Pudzianowskim, gdzie oczywiście wiem, że to celowo jakby było przeprowadzone przez pewne podmioty medialne, ta, taka akcja hejtująca i to, co, to, co się działo przed, przed galą i to, co niektórzy z włodarzy robili, to również przypominało mi tego samo, taką samą akcję hejtującą przeciwko mnie. Idźmy dalej. Mam tutaj kilka punktów zapisanych, bo nie chciałbym czegoś pominąć. Ten już na samym miejscu również traktowani byliśmy w sposób rażąco odmienny. Widać było to, że ja jestem już na wylocie, nie, że nie ma jakby, no nie to, że nawet chęci, no bo to wiadomo, że to była moja ostatnia walka i, i, i w kontrakcie nie było żadnych kolejnych walk, to, to była moja ostatnia walka dla Fame M M A. Natomiast niestety bardzo to się dało odczuć również w, na dwa dni przed galą, na dzień przed galą, kiedy żadne moje sugestie, żadne moje prośby nie były realizowane. Żadne, po prostu żadne. No to idźmy dalej. Mamy pojedynek. I teraz yy, wielu z Was zarzuca mi, że ja celowo chciałem przerwać ten, ten, ten pojedynek. Posłuchajcie, nikt z Was do dzisiaj nie podniósł tej kwestii, że po tym jak zaatakowałem go ciosami bokserskimi, on zaczął do mnie wykrzykiwać pewne kwestie. Przecież to jest również złamanie regulaminu walki. Nie wolno komunikować się ze sobą podczas walki. Nie została mu nawet zwrócona uwaga przez sędziego. To był kolejny moment, gdzie moja frustracja sięgała zenitu. Gdybym chciał tą walkę przerwać, to wszedłbym mu w nogi od razu i od razu bym go obalił. Natomiast jeżeli ponowna sytuacja pokazuje, że w żaden sposób nie, nie są respektowane moje prawa, no to nie dziwcie się, że balon, który jest pompowany, w końcu w którymś momencie pęka. I tak stało się właśnie w tym pojedynku. Następnie po ogłoszeniu dyskwalifikacji to Don Kasjo ruszył z pięściami na mnie, a nie ja na niego. I to on rozpoczął tą bijatykę, która miała miejsce w oktagonie, którą rozdzieliła ochrona. No i teraz mamy wywiad. Mamy wywiad Don Kasjo po walce i tutaj spadły już wszystkie maski.
Nazwał mnie pisowską kurwą. Wielokrotnie to wykrzykiwał podczas transmisji. Ja myślę, że mój światopogląd, bo ja nigdy politycznie się nie, nie zdeklarowałem. Nigdy. Gdy byłem w Fame M M A. Nigdy nie mówiłem, czy jestem za tą partią, czy za tą. Natomiast swój światopogląd oczywiście przedstawiałem. To znaczy zawsze mówiłem, że jestem za prawem do życia nienarodzonych dzieci i byłem zawsze za tym, żeby bronić świątyń, choć nie samego kościoła, w którym się wydarzyło bardzo, bardzo wiele zła. Natomiast krzyża trzeba bronić, bo to krzyż jest tym elementem, który spajał cały nasz naród w najtrudniejszych chwilach naszego państwa, czyli podczas zaborów, podczas komuny, podczas wojny. No i na tej podstawie Don Kasjo zaczął obrażać mnie i wyzywać od pisowskiej kurwy. Minęło już cztery dni od gali. Do dzisiaj nie, nie słyszałem ani jednego zdania w przestrzeni medialnej od włodarzy Fame M M A, które by odci-, które, w którym chcieliby się odciąć od tego typu stwierdzeń. Nic, cisza. Jakby takie bierne przyzwolenie na to, by w ten sposób móc, móc działać, wypowiadać się. No więc musimy się zdecydować, czy, czy tak jak później w tym oświadczeniu oni mówią o zasadach fair play, czyli musimy się zdecydować, czy robimy show, nie ma żadnych zasad i, i jedziemy z wolną Amerykanką na ostro, czy jest tutaj jakiś, obowiązuje nas jakiś protokół, jakiś, jakieś zasady. No, wydaje mi się, że te zasady miały obowiązywać tylko jedną stronę, mnie, a oni mogli robić ze mną wszystko. Tak, tak to mogę tylko ocenić. Teraz chciałbym Wam przeanalizować wywiad, jakiego udzielił Don Kasjo po walce portalowi M M A kropka P L, który się ukazał na M M A kropka P L T V. I tutaj sobie zapisałem pewne kwestie. Kwestia pierwsza. Wiele osób próbowało mówić, że Życiński wcale nie powiedział, że miałem romans. Że on tak wcale nie powiedział, że ja to nadinterpretowuję. No to... Yy, I że potem próbował się z tego wycofać, coś tam, coś tam. No ale w tym właśnie pierwszym wywiadzie po walce ponownie twierdzi, że miałem romans, że to widział. E, chociażby jedenasta minuta pięćdziesiąta dziewiąta sekunda mówi, że e, mówi o romansie i miesza znów do tego moją żonę. Obrzydliwe e, twierdzenie, które tylko utwierdziły mnie w tym, że ten pozew musi zostać przeciwko niemu złożony. Punkt drugi, jeśli chodzi o ten wywiad. E, To nie, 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 nie konkretnie o tym, przepraszam, u Boxdela. W wywiadzie u Boxdela Życiński mówił coś o prokuraturze w kontekście mojej osoby, że ja coś zgłaszam. No przecież to jest kolejna manipulacja. Przecież ja niczego w stosunku do niego nie, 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 nie zgłaszałem na żadną policję, na żadną prokuraturę, tylko pozew cywilny. Pozew cywilny to jest odszkodowanie o przeprosiny. Nie ma żadnego związku z prawem karnym. Więc ci, ci, ci młodzi ludzie, którzy być może naoglądali się za dużo kanału Żuroma, wydaje im się, że to jest coś tożsamego, a to jest kompletnie coś innego. To są po prostu Himalaje hipo-, hipokryzji, by takie kwestie łączyć. Natomiast to później, co wszystko um, mówił Don Kasjo o prokuraturze, no to, no to, no to już dzisiaj wiemy, kto, kto zgłasza do prokuratury, a, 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 a mówi w, w osobie, jakby, jakby był jakimś wielkim prawilniakiem. Także to, to dzisiaj już wszystko jest bardzo, bardzo jasne. Sprawa trzecia. No, Himalaje hipokryzji osiąga Życiński w siódmej minucie i trzydziestej siódmej sekundzie tego wywiadu dla M M A kropka P L, w tym pierwszym wywiadzie po walce, gdzie mówi, cytuję: wiecie, show można robić, ale nie takimi haniebnymi czynami. Jakim trzeba być hipokrytą, żeby najpierw atakować moją rodzinę, próbować ją rozbić, a później mówić, że, e, że nie takimi haniebnymi czynami. A jak ma się do tego, gdy Don Kasjo nazwał Pawła Trybulskiego męską prostytutką i mówił, że cała Warszawa o tym wie? Jak się to ma z jakimikolwiek zasadami, z jakimiś granicami, o których on tutaj mówi? No to są Himalaje hipokryzji. W kolejnym podpunkcie sobie tutaj wypisałem. W szóstej minucie w pięćdziesiątej drugiej sekundzie Życiński mówi o mnie, cytuję, nie interesuje mnie ta osoba. No to w jakim celu cały czas wraca do mojej osoby? Cały czas mówi coś o jakimś zakończeniu mojej kariery, czy nie zakończeniu. Ja mam nadzieję, że on w końcu dotrzyma słowa i przestanie się wypowiadać na mój temat. Natomiast yy, jeżeli miałbym powiedzieć, czy w to wierzę, no niestety nie. No bo do dzisiaj jest określany w mediach jako przeciwnik Najmana, przeczytajcie sobie w przeglądzie sportowym czy sport kropka p l, a nie Kasjusz Życiński. Tak? Jest tam opisywany, że rywal Najmana. E, tyle e, o tym człowieku e, i właściwie tyle o tej całej sprawie. Chciałbym tylko jeszcze podkreślić, że to, co wynika z tego oświadczenia Fame M M A, że zostałem zdyskwalifikowany, powtarzam, to jest coś nielogicznego, bo nie da się zdyskwalifikować dożywotnio kogoś, kto już w tym momencie nie jest zawodnikiem Fame M M A, a mój kontrakt kończył się na tej walce. Nie miałem żadnych innych walk z Fame M M A zaplanowanych i nie sądzę, aby, aby ktokolwiek z nas miał takie walki w planach. A co do tego, że została zablokowana garza za tą walkę, no to oczywiście no, Upomną się o nią moi prawnicy i, i tyle w temacie. Na sam koniec chciałbym tylko powiedzieć Wam, że jestem już na dziś w bardzo zaawansowanych rozmowach na temat mojego pożegnalnego występu, pożegnalnej gali, bo absolutnie no, nie w takich okolicznościach będę się żegnał ze sportem. Zawsze na swoich zasadach wszystko robię i, i również na swoich zasadach takie zakończenie odbędę. Mówimy tutaj o dwóch wielkich polskich organizacjach, z którymi teraz rozmawiam. By zachować pewną higienę negocjacji, nie wymienię nazwy jednej ani drugiej. Natomiast niewykluczone, że już w najbliższą sobotę będzie ogłoszona walka, moja walka pożegnalna, wielki hit, na który myślę czeka cała Polska. Ale nie chcę wychodzić przed szereg, bo jeszcze przed nami kilka kwestii do ustalenia. Serdecznie Was pozdrawiam i bardzo Was proszę o to, abyście spróbowali, przynajmniej spróbowali być obiektywni w tym, jak oceniacie to wszystko, co wydarzyło się przed, w trakcie i po walce. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.